Zamknij oczy. Weź głęboki oddech. Otwieram swoje serce na błogosławieństwo. Nie proszę z lęku, nie błagam z braku. Wybieram wiarę, wybieram pewność, wybieram miłość. Wiem, że to, czego pragnę, już istnieje. Wiem, że wszechświat odpowiada na moje wewnętrzne przekonania. Dlatego dziś wybieram myśli pełne światła. Wybieram uczucia pełne wdzięczności. Wybieram wizję pełną obfitości. Nie muszę wiedzieć, jak to się stanie. Nie muszę znać drogi. Wystarczy, że wiem, że to już się dzieje. Wystarczy, że czuję, jakbym już to miał. Wystarczy, że wierzę. Przypominam sobie, jestem godny. Jestem gotowy. Jestem otwarty. Błogosławieństwo przychodzi do mnie teraz. Przełom już się rozpoczął. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.